Witam. W tym filmie chciałbym pokazać Wam, jak spersonalizować swój profil Vinted i na czym to polega i co nam to daje. No więc zacznijmy od tego, że używamy Vinted jako aplikacji na systemie Android. Teraz, gdy już mamy uruchomioną aplikację, możemy wejść sobie w nasz profil. Tutaj również jest opcja w nowościach jako personalizuj, która przeniesie nas do tego samego okienka ustawień, ale pokażę Wam, jak to zrobić manualnie, więc klikamy w profil i tutaj jest personalizacja, w której możemy w tym momencie zmienić kategorie i rozmiary. Pierwsze pokazują nam się kategorie i tutaj wybieramy, jakich rzeczy poszukujemy, ponieważ większość ludzi korzysta z Vinted do handlowania ubraniami i odzieżą, więc jest kobieta, mężczyzna i dzieci. Do tego rozmiary oczywiście. Więc wybieramy, powiedzmy, mężczyznę, rozmiar, no to wiemy, o co chodzi. Wybieramy rozmiar, który pasuje na nas, czy docelową osobę, dla której kupujemy tę właśnie odzież, ewentualne obuwie, rozmiar obuwia, jakieś pierścionki, rozmiar palca regulowany. Więc powiedzmy, że wybiorę XL, następnie 43. No i rozmiar palca, szczerze powiedziawszy, nie mam pojęcia. Niech to będzie 17,3, tylko żeby Wam pokazać, o co chodzi. No i tutaj mamy zaznaczone już te wszystkie ustawienia. Możemy sobie cofnąć do tyłu, one się zapiszą i mamy tu również zaznaczoną kobietę z jakiegoś powodu. No i dobra, cofamy dalej. Idziemy na marki i tutaj możemy wybrać, które marki ubrań czy produktów, towarów nas interesują. Ja już mam swoje preferencje, no ale wybierzmy coś innego. Tak jak na przykład Pull & Bear. Klikamy obserwuj i w tym momencie dodaje nam się to do naszych ulubionych przedmiotów. Użytkownicy. Tutaj będziemy widzieć wszystkich użytkowników, których obserwujemy. I działa to w ten sposób, że po prostu musimy znaleźć osobę, na przykład jakiegokolwiek sprzedawcę, ponieważ to nie ma za bardzo znaczenia dla Was. Wybiorę tą osobę i kliknę obserwuj. W tym momencie ją obserwuję i ona nam się tam pokaże. No ale to już w sumie wszystkie ustawienia, jeżeli chodzi o personalizację. A teraz co to daje? Daje nam to możliwość widzenia w nowościach przedmiotów, które tam właśnie zaznaczyliśmy. Czyli teoretycznie, jeżeli wejdziemy sobie tutaj w te nowości, nie powinny nam się pokazywać rzeczy, które nie będą pasowały do naszych rozmiarów czy do naszych tych preferencji.
No jak widzicie, jak na razie z przedmiotów tutaj w tabeli nowości mamy wszystko to, co tam zaznaczyłem, czyli XL 43 rozmiary. No i to wszystko. Dzięki za oglądanie. Zostawcie nam suba, lajka i słyszymy się w następnym filmie.